Adrian Chojnacki, Siłownia Literacka. Czyta Adrian Chojnacki. Tekst jest fikcją literacką i nie przedstawia prawdziwych poglądów twórcy. Autor stosuje własne rozwiązania interpunkcyjne, językowe i formalne. Zbieżność osób i wydarzeń jest przypadkowa. Księga pierwsza albo wprowadzenie. Decydująca faza. Decydująca faza nie mogła rozpocząć się nigdzie indziej, jak w mrokach szkoły, w labiryntach uniwersytetu, w podziemiach cyrku, w najgłębszych mrokach duszy, w lochach, w innym świecie. Pamiętam doskonale, jak po raz pierwszy przekroczyłem mury tego budynku. Nie wiedziałem wtedy jeszcze, czy chcę zostać artystą, nauczycielem, a może jeszcze kimś innym. Ostatecznie stałem się dziwadłem, kasanową. Zostałem obdarty z tożsamości, a może sam się z niej obdarłem? Sam nie wiem. Obecnie zajmuję się głównie jedzeniem, spaniem i czymś, co nazywam pracą. Czymś, co pozwala mi widzieć przed oczyma judaszowe srebrniki i nic poza tym. Ale basta! Więc w tych mrokach, po jakimś czasie, ujrzałem światło. Dostrzegłem roześmiane twarze i inne prowokujące ciała. Człowiek nie wybiera. Ewolucja postanowiła już za mnie. Co za ironia. Ironia, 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 ironia. Tym się stałem. W dekadencko-gombrowiczowsko-postmodernistycznych zakamarkach. Tym się stałem. Ironią. Ostatecznym antidotum. Odpowiedzią na wszystkie odwieczne pytania i lęki ludzkości. Ale czy oby na pewno?
Wracając do roześmianych twarzy i innych prowokujących ciał. Od czego by tu zacząć? No więc szkoła, gmach uniwersytetu, Maja, szarawary. W pewnej malutkiej kanciapce pod schodami miało się ziścić wszystko. No, prawie wszystko. I na wpół pod schodami. W każdym bądź razie dużo. Siłownia literacka, instytucja, klub. Lecz to nie miało być takie proste, bo obecnie znajdowało się tam coś innego, inna speluna. Zapiecek szatana, którego nazwy nie wolno wymawiać. Miłe miejsce, ale nie do końca. Dlaczego? Bo nie ma tam życia, nie ma tam pulsującego, wibrującego, tętniącego studenckim fajansem życia. Tylko ukrzesłowienie, usadowienie, siedzenie, błe, fotele, ławki, sofa, stoliki i nic więcej. Ale to się musi zmienić. Dlatego obmyśliłem niezwykły plan studenckiego przejęcia tej speluny. Capnięcia. No więc potrzebowałem studentów, pomysłu i studentów. Miałem pomysł, lecz nie miałem studentów i nie miałem studentów. Byłem na tej ziemi zupełnie sam. Sam jak palec. Lecz niebawem miało się to zmienić. Musiało.